No, ale ty wiesz, o co chcę się zapytać.
No mów.
No, na przykład o Sztruk z y, Sokoła z Marysią.
Szczerze?
No.
Nie słyszałem tej piosenki.
No kurde, no to szkoda, bo to pewnie się wszyscy będą teraz pytać.
No niech się pytają, no śmiało, wiesz. Nie mamy czasu, jesteśmy zajęci bardzo, wiesz.
Nie chcesz tego komentować absolutnie.
Znaczy ja nie mam co komentować, bo nie wiem, co bym miał skomentować, tak?
No bo jak nie słyszałeś, no to nie ten. Ale słyszałeś, co mówił Sokół na tych, na... Gdzie to było? Viva Comets.
No na początku myślałem, że mówił to do Peweksa, no później tam widzę, jakieś tam są wojny internetowe cały czas. Generalnie ja tam się staram, wiesz, w to nie, nie wnikać, bo de facto nie mam na to czasu.
A jak w ogóle wygląda twoja relacja z Sokołem teraz? Wiesz, bo ja, ja rozmawiałem z Sokołem, pytając się o, o twoje poczynania, to on mówił, wiesz, Jędker zawsze brat, co by, gdzie by nie poszedł, to ja się tam nie będę go tam czepiał. To tak skracam trochę i może spłycam tę wypowiedź, ale taki był mniej więcej przekaz.
Znaczy generalnie, wiesz, generalnie jest taka akcja, że jakby ja tam do, do Wojtka nic personalnie nie, nie ten, nie, nie wnoszę, oprócz tego, że jest też, uważałem go zawsze za, za super mojego frienda i friendship na całe życie, tak? Co do tego, co chcesz zapytać, to ci już mogę powiedzieć i wam wszystkim, że na pewno nie będzie mnie na płycie ZIP Skład numer dwa. No i właściwie temat uważam za zamknięty.
No to faktycznie miałem się o to zapytać, skąd wiedziałeś.
Widzę w twoich, czytam w twoich myślach.